Po wielu miesiącach remontu ulica Żeromskiego w Lidzbarku została oddana do użytku. O szczegółach opowiedzą samorządowcy, których współpraca przyczyniła się do realizacji tej inwestycji.
Jesteśmy przy ulicy Żeromskiego. Jest to jedna z największych realizacji tegorocznych. Dzięki dobrej współpracy z powiatem działdowskim mamy bardzo piękny, bardzo duży owoc współpracy w postaci nowej drogi powiatowej. Przebudowane zostały także chodniki, ścieżki rowerowe. Duża inwestycja, która również zawierała wszelkie prace podziemne związane z przebudową infrastruktury. Na tej drodze pojawiło się także odwodnienie inwestycji, co też spowoduje, że w miesiącach wiosennych, jak i jesiennych nie będzie tutaj zalegała żadna woda opadowa, a przede wszystkim mieszkańcy będą mieli bezpieczną komunikację do swoich posesji.
Piękny odcinek w tej chwili wyremontowanej, przebudowanej drogi, może niedługiej, bo ponad kilometr, niewiele ponad kilometr, ale bardzo kosztownej z tego względu, że musieliśmy przenieść część linii energetycznej, zamontować odwodnienie, ale również i ciąg rowerowy, nowe chodniki, także przebudowa praktycznie całej drogi. Przede wszystkim cel główny był taki, żeby poprawić bezpieczeństwo mieszkańców Lidzbarka, to co robimy od kilku lat, jak chociażby ulica Jeleńska, jak ciąg pieszo-rowerowy na ulicy Działdowskiej. I to, co wspólnie udaje się z panem burmistrzem Maciejem Sitarkiem zrealizować na terenie Lidzbarka, to staramy się robić. Właśnie głównym celem jest poprawa bezpieczeństwa mieszkańców Lidzbarka i okolic. Inwestycja ponad 5,5 miliona złotych, czyli kosztowna, wykonana ze środków z budżetu państwa i powiatu działdowskiego. Dlatego tu się należą ogromne podziękowania naszym parlamentarzystom, zwłaszcza panu Robertowi Gontarzowi, który nas wspierał bardzo mocno przy realizacji tej inwestycji, przy pozyskaniu środków i dzięki właśnie takim środkom i wspólnemu działaniu tutaj między samorządami, między samorządem gminy, miasta Lidzbark, jak również powiatu działdowskiego, udaje się takie inwestycje zrealizować. I mój główny cel to jest przede wszystkim poprawa bezpieczeństwa naszych mieszkańców.
Ten rok opiewa we wspólnej inwestycji z powiatem działdowskim. Udało nam się przebudować ulicę Żeromskiego, ale także wykonać długi ciąg pieszo-rowerowy w miejscowości Nowe Dłutowo. Chodnik, który pozwoli szczególnie uczniom, dzieciom bezpiecznie docierać do szkoły.
Sporo osób dojeżdża na rowerach i to także jest pewna izolacja ruchu samochodowego od ruchu pieszego, także z pewnością będzie bezpiecznie i wygodniej.
Staramy się już wejść w pewien rytm i cyklicznie realizować pewne założenia. Tak jak powiedziałem wcześniej, poprawa bezpieczeństwa mieszkańców Lidzbarka. Zrealizowaliśmy wspólnie ulicę Jeleńską, właśnie w tej chwili ulica Żeromskiego, również chodniki na drodze wojewódzkiej w kierunku Działdowa, ale również dzięki samorządowi wojewódzkiemu, dzięki panu marszałkowi, również nowy rynek w Lidzbarku. Także bardzo dużo inwestycji przy współudziale wszystkich trzech szczebli samorządów. I dzięki wspólnemu właśnie działaniu udaje się zrealizować tak wiele i myślę, że jeszcze sporo przed nami, bo planujemy również poza terenem Lidzbarka kilka bardzo poważnych inwestycji. W dniu jutrzejszym odbieramy chociażby chodnik w miejscowości Dłutowo, ponad kilometr długości, który poprawia bardzo bezpieczeństwo mieszkańców Dłutowa. Także tych inwestycji na terenie miasta i gminy Lidzbark jest bardzo dużo, ale wspólnie realizowanych, bo to są inwestycje finansowane co najmniej z dwóch lub trzech źródeł. Także dzięki temu udaje nam się zrealizować tak dużo i w tak dobrym stanie i na tak wysokim poziomie. Wykonawcą jest firma Zieja. Udało się nam bez większych przeszkód inwestycje zrealizować. Oczywiście były po drodze pewne problemy, jak chociażby z przełożeniem linii energetycznej, czy chociażby czasowymi przestojami, ale to jest też związane z trudnym rokiem, który w tej chwili jest, jak i również zwyżką cen, również kosztownymi działaniami. Nam udało się zrealizować inwestycje w wartości przetargowej, która została wynegocjowana i dzięki właśnie firmie pana Ziei udało się tę inwestycję zamknąć w dniu dzisiejszym.
Zaplanowanych jest jeszcze wiele wspólnych inwestycji, o szczegółach których będziemy informować na bieżąco.